Czekaj, zobaczymy, czy wyjdzie, bo mam y, dosyć mocno przyspieszony wtrysk. To z Grześkiem też, z Golasem rozmawialiśmy, że wcześniejsze jakoś tak. Na chwilę obecną mogę powiedzieć tylko tyle, że było warto. Było warto drążyć temat. Było warto drążyć temat wyciągania tej pompy wtryskowej. Muszę kupić sobie tutaj, to Zycio mi mówił, siłownik. Tam jest siłownik, że ten fotel nie będzie tak walił. Muszę to zrobić. Go trochę wczoraj umyłem po gnojowicy. W sensie po uprawie po gnojowicy. I robimy wsiewkę. Chcę wam pokazać pszenicę, która była siana w listopadzie. Nie wiem, czy był z tego vlog. Były. Tam był chyba ten vlog nazwany takie ciężkie warunki, aż mi stanął, czy coś tam, aż mi stanął. Oczywiście stanął mi wał. Stanął mi wał Pakera. No i tutaj był siew. Tutaj zaraz muszę go umyć. Tu ostatnio operator inny był. I takie są efekty tego operatora. Nie wiem, co to był za operator, bo ja byłem wyjechany. Eee, pójdziemy z drugiej strony, bo mamy takie oświetlenie, a nie inne. I teraz będzie pewno słabo to oddawać. Ale ogólnie my podchodzimy do tego. Nie wziąłem tego kijka do nagrywania. Z tego wychodzimy z założenia, że lepiej siać mimo wszystko e, pszenicę, czy tam ogólnie zboża ozime, bo na naszych słabych ziemiach, słabych, średnich, no, ale generalnie, bo się tam czasami pytania są, to jest głównie czwarta A i czwarta B, to jest przeważający temat. Trafi się troszeczkę trójki i trafi się może trochę więcej piątki niż trójki, ale generalnie to jest czwarta A, czwarta B. I <clears throat> widać tutaj jasno, jak Przemek na G P S-ie słabo jechał, bo ten G P S ciągle w tym Zetorze popsuty. A warunki były takie, że sieliśmy to w nocy, wiesz jak jest w listopadzie, ledwo kurde kurnik trochę zrobisz, obrobisz, to po prostu no jest ciemno i to było po nocach siane i widać tutaj jakie nadkłady porobiłem. I na jednym filmie ostatnio wam mówiłem też odnośnie tego, jak liczyłem te koszty zakupu G P S-u, to liczyłem to z dwa trzy lata temu, to mi wyszło w okolicach stu hektarów, że to się w miarę kalkuluje, ale to mówiłem, że to gotówkowo było liczone.
A jeżeli by e, trzeba to policzyć w tej chwili, załóżmy kredytowo, to trzeba by było ustalić sobie stopę zwrotu, myślę, przy tych stopach kredytowych, przy tych stopach procentowych, gdzie WIBOR trzy M chyba już złapał trzy i pół pro-, pięć i pół procent, przepraszam, jakieś przyzwyczajenie do trzech i pół gdzieś zostało w głowie. Także no tu by było trzeba stopę liczyć na, na zwrocie około dwadzieścia procent, myślę, a to no trzeba by było może siąść i faktycznie się nad tym zastanowić, bo to są realne tematy. U nas jest ziemia tak droga, że chyba warto się teraz, w moim przypadku, ja już tak patrzę, że chyba zastanawiać się będę bardziej nad po prostu poinwestowaniem trochę w maszyny i w jakieś tam powiedzmy systemy może, bo wcześniej przy tych cenach nawozów, które były i chemii, ja jakby nie nazywałem kupna maszyn inwestycją, żebyśmy się dobrze zrozumieli, bo, bo stopy były takie, a nie inne i jakby bardziej opłacało się moim zdaniem inwestować w nieruchomości, czy to no w przypadku naszym no w, w grunty orne. A w tym przypadku, co się dzieje w tej chwili na rynku, ja się zawsze trochę śmiałem z tego, jak ktoś mówił, inwestuję w maszyny albo inwestuję w ciągnik. No, to mnie trochę śmieszyło, no bo jeżeli ja byłem w stanie obrobić to samo i zrobić taką samą praktycznie robotę, no taką samą, no tak, no bo jeżeli porównujesz, nie wiem, no, no ciągnik Zetora do, do, do podobnej klasy ciągnika stutrzydziestokonnego załóżmy, no to ja robiłem tą samą robotę, no, tylko że ja robiłem to bez komfortu, a ktoś robił z komfortem. A w tej chwili patrząc na to, jak te ceny poszły, to jednak się okazuje, cholerka kurde, że faktycznie kupno maszyn było inwestycją. I tutaj się tak, no pozytywnie, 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 no pozytywnie się zdziwiłem, bym powiedział. No ale to wszystko trzeba sobie przeliczać na tą kwotę zwrotu. Do rzeczy, bo zakręciłem się jak zwykle, odbiegam od tematu. Wysiew w okolicach dwustu pięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu roślin w strasznie mokrą glebę, w tak mokrą glebę, że co dwa hektary trzeba było czyścić wał pakera łapami, wydzierać z niego szpachelkami, więc pole trzynaście hektarów siałem trzy, trzy popołudnia, może tak, bo, bo było tyle roboty, bo tak się zapychał wał i przyjechałem tutaj sobie podosiewać. Tam jest wsiewka zrobiona, tam jest wsiewka zrobiona, tam jest wsiewka zrobiona, tam bagno było tak podmokłe, że trzeba było dosiać tutaj, więc wziąłem od kolegi, pozdrawiam kolegę Piotra, yy, wziąłem. No tam po, pożyczyliśmy, dogadaliśmy się o pszenicę jarą. No i wsieliśmy tam, nie wiem, ustawiłem to na jakieś dwieście pięćdziesiąt kilo, ale już bez próby kręconej. No i tutaj jest taki temat, że pierwszy raz było to zrobione w ten sposób, że poszedł gruber, czyli ten mój Kongskilde Delta siedmiołapowy, nasz Kongskilde Delta siedmiołapowy na tej redlicy wąskiej, po buraku cukrowym, po, po zgnieceniu ropą na dwadzieścia trzydzieści siedem centymetrów, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć plus minus i nie dało się tego, nie było sensu doprawienia tego talerzówką z wałem daszkowym, bo było tak mokro, że była po prostu sieka i zapięliśmy agregat, zwiększyliśmy tą e, obsadę i zaraz sobie te rośliny obejrzymy. A był już taki plan na to, że jeżeli totalnie się nie da tym agregatem siać, to zrobimy to jak kolega Jacek z Agrofoto, pozdrawiam serdecznie, bardzo fajne to było. Kiedyś dodawał albo zdjęcia, albo i filmy. Przepraszam za katar. Krzywa przegroda nosowa, bo kiedyś dostałem w nos. To były czasy młodości. Eee, dodawał siew rzutowy rozsiewaczem do nawozów i okazuje się, że ten nasz Rauch też ma możliwość ustawienia go plus minus na właśnie siew rzutowy nasion, czyli pszenicy, i już był plan taki, że zasiejemy i zabronujemy i po prostu przeżegnamy, no bo tak jak mówię, w naszym przypadku jesteśmy tego zdania, że pszenica po prostu lepiej się dokrzewia i po prostu już jest, już jest na polu, mimo jakby no, no, no tych, te wiosny u nas są takie tam różne. Tylko sam nie wiem, co tutaj myśleć na ten temat. Tata tutaj miał chwilę czasu, liczył, mówi, że tak jak policzył, to około czterystu roślin jakby zostało. No czy zostało czterysta, no, no czy zostało trzysta pięćdziesiąt, no to, no to, no to spoko. Tylko pierwszy raz mam takie coś i mam tak słabo posiane, no chciałbym agregat talerzowy, że mam kupę nasion, które powschodziły i leżą na wierzchu. Wiesz, jest tyle straty w nasionach, tutaj obgnite i tutaj jest podobnie, że węzły krzewienia są w ogóle totalnie na wierzchu. Tutaj to widać przy tej roślinie. Tutaj jest spoko. Tutaj wyłazi coś z głębi, z głębi, a tutaj jest strata, a nie, to chyba, nie, to nie jest strata, tylko, to znaczy jest strata, tylko że nie, bo myślałem, że to rzuciłem. No i teraz też, nigdy takiego czegoś nie miałem. Jestem sam ciekaw, co z tego wyjdzie, no ale tak ogarnia się to jakoś. Tylko mam, wiesz, taki dylemat, nawet miałem na uczelnię swoją zadzwonić. Co to z tym będzie? Prawdopodobnie myślę, że to nie wiem, obgnije to chyba, co wy myślicie? Tak z takiej ciekawości dodaję ten film. Z takiej ciekawości wymiany jakichś doświadczeń, nie? No bo zobacz, co to jest. Te nasiona po prostu zostały na wierzchu i z tego co wiem, to te nasiona nie były liczone. No ale dobra, no nawet jeżeli zostało, bo tutaj z tych tam podejrzewam pięciuset roślin połowa, no to dwieście pięćdziesiąt, no to teraz będziemy pracowali nad tym, ale jest, zobaczcie, jest tego kupa. I sam jestem ciekaw po prostu, co z tego pola wyjdzie.
I postaram się po prostu, no już tam całej agrotechniki, agrotechniki, co agrotechniki. Widzisz, ile tego jest tutaj. E, nie agrotechniki, tylko no tam ochronę, nie ochronę to będziecie gdzieś tam mieli podaną na, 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 na reszcie pola. O, tutaj jakoś tam wciąga to, ale o, widzisz. Całe węzły, wszystko jest na wierzchu i co? I to, czy to uschnie? Pewno uschnie, albo się będzie przewracać, no nie? I, i, i tego jest naprawdę kupa, nie? No i ja tak na początku byłem przerażony tym, no ale jakoś to, widzisz, tutaj nasiono zostało, węzeł jest u góry. Nie mam doświadczenia żadnego z tym. Nigdy nie miałem tak słabo posianego i teraz patrząc na to, może był trochę błąd, że trzeba było wziąć usługę i zasiać to na przykład talerzowym, bo wiesz, tutaj pełno liści, pełno tych resztek było, nie wiem, jak to będzie widać, z tych buraków cukrowych. Natomiast no uczę się, tak? Nigdy nie miałem takiej właśnie sytuacji i jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym, czy macie kogoś, kto ma doświadczenia więcej ode mnie i tak <laughs> takie cuda tworzył na polu, to możecie dać znać, nie? Nie wiem, dla mnie to, to tego się w ogóle nie liczy, ale no mówię, jeżeli to było tam na pewno ponad dwieście pięćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt kilo siana. Także bardzo duże straty tutaj tych nasion są. I podejrzewam, że tutaj już licząc to mm, te cuda bezorkowe, które gdzieś tam są tworzone od ostatnich trzech czterech lat, te, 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 te takie właśnie wymysły bezorkowe, czy to w przypadku tutaj zbóż czy rzepaku, no to właśnie jest temat taki, że chyba warto by było się zastanowi-, zastanowić, ale to na pewno nie w tym roku i w następnym ciężko powiedzieć, nad właśnie zmianą agregatu albo, no albo nie wiem, no nawet wynajęciem usługi na takie coś, nie? O, widzisz, co tu jest. Także to dla mnie taka zagwozdka, ciekawostka. Dla was może też, nie wiem. No ja takich cudów nie miałem nigdy, ale mówię wam, pokażę, bo, bo sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, nie? No i tyle, no. Zobacz, wszędzie jest kupa ziarna na wierzchu, która w mokrej glebie pokiełkowała i prawdopodobnie tego nie można liczyć. No i co? Dostało trzysta kilogramów ponad saletry amonowej i siarczanu amonu tam, nie wiem, ze sto dwadzieścia. No i C C żadnego tu nie wrzucam na razie, bo, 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 bo jeszcze przymrozki jakieś zapowiadają. No i tak będę obserwował sobie, co, co z tego będzie. Taka kurde Dziwna sprawa. Bo to ja tego mówię, tego nie można liczyć. Więc można przyjąć tu, że tu zostało, nie wiem, dwieście roślin. Więc tak, jak to się mówi, na dwoje babka wróżyła. I sam jestem ciekaw, czy to, czy to wyda coś, czy to nie wyda czegoś. A kurde, tak trochę nie podoba mi się to, bo no bo jest tego dużo, nie? Bo jest tego bardzo dużo i jest tego dosyć dużo areału. Bo jest dosyć dużo areału jak na nasze gospodarstwo, nie? Widzisz, co to jest? Widziałeś kiedyś takie cuda? Eee... No i tak. No i tak to wygląda. Jestem ciekaw waszych opinii. Co na ten temat myślicie? Czy coś z tego będzie? Bo no, na moje to, no, no to, to nie, nie ma opcji. To tak samo nie. I tego jest bardzo dużo. No jeszcze jest opcja ewentualnie jakby to, wiesz, się nie ogarniało. Bo tak jak mówię, że tutaj no teraz prawdopodobnie bym wziął jakąś usługę, chociaż temat jest taki, że tam, gdzie była strasznie mokra glina, no to akurat nie mamy gliny, nie? Tylko mówię, że tam w tych miejscach, gdzie była glina i by był agregat może z... By był agregat, widzisz, na moje to z tego nic nie będzie, nie? I to, i to realnie, kurde... No ale to ja już mówię tak, jeżeli byśmy liczyli, że było wysiane pięćset roślin i połowa z tego wypierdzieli, tylko że to tak jak chwast trochę się będzie chyba zachowywać teraz, nie? Będzie ciągnęło składnik, a nic z tego pewno nie będzie, to, to będzie leżało, no bo to chyba nie wiem, czy ten korzeń to wciągnie, mówię, nie mam, nie mam pojęcia. Wiesz, bo to wygląda, że jest zielone, nie? Ale tylko wygląda. Yy, bo odnośnie tego właśnie siewu, wiesz, żebym wziął coś z talerzem i z kółkiem dogniatającym, bo też się zastanawialiśmy, no ale było za mokro, żeby to przywałować. Było totalnie za mokro i tutaj drabinka wtedy była i tak podniesiona, no a te redlice w tym naszym agregacie to jest właśnie taka lipa i, i tak trochę w strachu jestem, wam powiem. I tak trochę jestem mocno w strachu. A jeżeli chodzi o ten agregat, natomiast no tutaj to trzyma. To akurat się trafiło. Tutaj redlica w tym miejscu nie podskoczyła, to jest. To już o, to jest, no powiedzmy, że dobra lewa przyjdzie, to tam to trochę, e, trochę jakby przysypie. Natomiast no tego nie ma.
Moim zdaniem. No i tak właśnie jestem ciekaw właśnie waszego doświadczenia, ale się nagadałem. A jeżeli chodzi o tą właśnie ten temat w takich mokrych warunkach tego agregatu gdzieś z kółkiem dogniatającym, to też ciężko powiedzieć, co by było, gdyby to kółko dogniatające mocno zagniotło, nie? Ale myślę, że to by bardziej temat rzepaku był, a tutaj w tej ziemi, ale naprawdę było, było strasznie mokro. I tutaj nawet widać gdzieniegdzie, gdzie była melioracja, no wy tego nie widzicie, bo ja pod słońce nagrywam, ale gdzieś tam tutaj szedł, szła melioracja, to w tych miejscach, gdzie było właśnie tak mokro, to wszystko wymokło. Coś tam zeszło i było tak mokro, że i tak tutaj te wsiewki porobiłem. No i tak wsiałem, no to ja mówię, jak nawet by coś nie pykło, no to mam trzydzieści arów pszenicy jarej wsianej, tutaj tymi wsiewkami. No nie, a trzynaście hektarów nie wiemy co będzie. No i tak jestem ciekaw waszego zdania na ten temat, co może byście nawet mi coś doradzili, bo tak sam nie wiem. Kiedyś były takie teorie na bronowanie broną lekką wiosną, były jakieś takie tematy. No bo wałować to nie, ale, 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 no ale tak to wygląda, nie? I to wiesz, to wygląda, że jest zielone, ale wygląda, że jest zielone tylko. Bo tu masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć roślin, yy, sześć, siedem, osiem, nie? I no, dziewięć. To, to trzyma, akurat to trzyma. No i to jest też właśnie temat tej e, inwestycji. I tu akurat inwestycji myślę w maszynę. I to jest temat, nad którym można się naprawdę zastanowić i przemyśleć. Dzięki, trzymajcie się, hej.